O, Rafał, zobacz, zobacz.
Ja będę lesera.
Tutaj nie, leser nie jest leser, Chris. Zobacz się, jak malują. Już drugi raz ciągniemy to. Podkładem po to na to lakier. O, a za życia, zobacz tutaj. Raki w stawie, kolega pomaga, pastuch strzela. Wszystko otoczone pastuchem, też dwadzieścia dwa tysiące woltów, bo tak wydra by zabiła wszystko. Przyjechali kolegi w niedzielę, mi po, po pomogą zrobić. O. Łódeczkęśmy uruchomili, dyfuzory chodzą cały czas, bo przyducha, temperatura się rośnie wody, już dwadzieścia pięć stopni woda, zielonym się pokryła, kaczuszki pływają, także musimy dbać o to, nie? Cały czas dyfuzory są załączone, żeby to na powietrza nie było. I tak powiem, odmowiony jest, co roku to robię trzykrotnie warstwą i trzykrotnie ta farba znika. To wszystko reklama, że na dziesięć lat, to bajki piszą w tych firmach, no.
<laughs> dziesięć lat.
No, jakie dziesięć lat, no. Co roku trzykrotnie malowane i co roku wszystko od nowa trzeba z-, zrobić na stawie. Bo inaczej by już dawno podeszło. Naprawiliśmy teraz ryby, łapaliśmy. Co tam, Chris? Dobrze idzie?
Dobrze, dobrze.
Nie leser.
Rafał, no jaki leser?
No, to nie leser, on nie lajtuje. Tu kolega przyjechał z nadmorza. Następny, biały jak śnieg, witamina D trzy poziom dwadzieścia.
No ciekawe, właśnie robiłeś kiedyś poziom D, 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 D trzy?
Jeszcze nie robił, nie robił.
Nie, nie robiłem.
My go tu wtajemniczamy w różne wyniki. Ja trzy razy w tym roku badanie. Teraz mam ze słońca sto czterdzieści. Tylko na słońcu, żadnej suplementacji. Od października dopiero będzie lanolina owcza i przez skórę wchłaniamy z D M S O, polecam. I witamina D trzy rośnie. I power jest, i nie ma depresji. I libido skacze do góry. I w nocy atakujesz kobietę pięć razy, bo tak się dzieje, jak jest D trzy. Poziom dwieście dwadzieścia to jest super, pięćset to już jest wyjątkowy. Pozdrawiamy wszystkich, tak niedzielne pracujemy. Agata, zobacz, tu nie ma obijania się. Naprawiłem to po dwóch latach, dopiero kolega mi pomógł, naprawiłem to karmi, do karmienia ryb. Podwodne, bo tak karmię pływającą karmą.
Specjalnie zrobiłem.
Pozdrawiam wszystkich, tak się tu dzieje cały czas, nie ma ani minuty odpoczynku, nie ma piwa, nie ma browaru, nie ma palenia fajek, tylko praca.
Tylko praca.
Tak jest i takich gości podziwiam. Dzięki za pomoc, chłopaki. Pozdrawiam, hej. Dziękuję, oglądajcie, co się tu dzieje, cały czas coś się dzieje, hej.